Girata Emsja. Ostatni film na tym... na kanale, którego twórca <laughs> ciągle nie umarł. Ostatni film był... Ależ ten czas leci. Przepraszam was bardzo, moi drodzy, ale po prostu, po prostu nie miałem czasu i znowu jestem w nowym mieszkaniu. Znowu, znowu jestem w nowym mieszkaniu. Ciągle mnie przeprowadzałem, ja już mam tego dość. Ja w ogóle tego nie chcę, ale ciągle mnie przeprowadzałem i ja nie mam czasu na nagrywanie. Ale na TikToku jestem. Wiem, że uwielbiacie TikToka. Także moi drodzy, postaram się, ale nie będę już obiecywał, bo to po prostu najlepiej to wiadomo... Moment. Wysypało mi czoło i założę czapkę. Ale dojrzało, będę wyglądał dojrzalej w tej czapce na pewno. Moi drodzy, nie będę obiecywał, ee, że będę częściej nagrywał, ponieważ pracuję i po prostu nie mam na to czasu. Ale chciałbym i może się to zmieni, mam nadzieję. Kupiłem PlayStation pięć, to prawda, i mam oczywiście FIFA dwadzieścia jeden, którą chyba gdzieś tam... W poprzedni film to była recenzja z kibla, tak. Idąc za tym ciosem zagramy sobie dzisiaj. Mówisz co gram po ośmiu miesiącach, czy tam dziewięciu, nawet nie wiem, prawie rok chyba minął. Jakoś szybko, w ogóle tamten rok nie powinien istnieć, być wycięty z kalendarza, bo jakoś za szybko zleciał. Zagramy sobie. Cza... Czer... Czerski? Napisał. W następnym odcinku zagraj mecz Lech Poznań F C Barcelona na zawodowcu. Kocham to, że ostatnio płakałem, yy, ostatnio rok temu płakałem, że dajecie mi klasę światową i legendę, więc dostałem zawodowca i yy, graj Lechem. Czyli yy, nie będzie za łatwo, ale to jest zawodowiec, więc pewnie damy radę. Aczkolwiek pewnie sobie trochę popłaczemy, pokrzyczymy, pokrzyczymy, ale kogo to obchodzi? Po prostu zacznijmy ten piękny mecz, yy, bo Gramy Górą po raz szesnasty wraca na YouTube'a. Dno dna. Jeżeli kogokolwiek interesują składy tego zespołu, to o, taki mamy skład. To jest oczywiście pierwszy mecz w tej Fifie na P S pięć, jaki y, nagrywam, więc nie wiem, jaka, jaka będzie jakość obrazu. Mam nadzieję, że będzie lepsza niż to, co zgrywałem z P S cztery. Natomiast będzie na pewno płynniej i lepszy pad jest i, e, <clears throat> i ogólnie jest spoko. Gramy finał Ligi Mistrzów. To jest finał Ligi Mistrzów. Lech Poznań gra finał Ligi Mistrzów z F C Barceloną. Obie te drużyny nie mają szans na dojście do finału w e, obecnych czasach. Tak, mówię też o Barcelonie, która jest na bardzo wysokim poziomie ostatnio. Jedna uwaga, jak nagrywamy mecz przez nagrywanie yy, obrazu w P S pięć, które jest jeszcze wygodniejsze niż na P S cztery, bo tak, nagrywam filmy bez nagrywarki, tylko po prostu z programu wbudowanego. Jestem tak profesjonalny.
E, chociaż dużo ludzi to robi, z tego co wiem. No ale, ale, ale dobra, bo rzeczywiście coś pyrtole nie od rzeczy. Uwaga, Czerwiński, piękny odbiór piłki. Bawimy się z Barceloną, tak jak to Lech ma w zwyczaju, kiedy grała z Barceloną. Jest pośrodku ekranu napis, w sensie czas nagrywania i jest czerwona kropka, której nie będzie widać w nagraniu. Yy, ale jest ona widoczna i mnie trochę to tak dżaźni, bo widzę to, ciągle to widzę. Uwaga, bo biegnie Dembele. I Dembele już jest w polu karnym. Nie, no przecież nie możesz mi strzelić, ziomek, to jest zawodowiec, bez przesady. Eee, na wysokim poziomie jestem, mówiłem. Przy... <clears throat> Widzę, że w bramce Lecha stoi Van der Hart, bo nie było nas stać ani na Joe Harta, ani na Van der Warta, yy, więc zrobili z niego yy, w laboratorium yy, Van der Harta. I tak właśnie o takiego Lecha walczyłem. Uwaga! Ramirez! Ramirez! Ra... Spokojnie. Na razie musimy się pobawić, żeby Barcelona nie była taka, wiecie, żeby myślała, że my nic tu nie mamy, tak, że jesteśmy słabi, ale za chwilę im pokażemy. Przepraszam, co tu się stało? Czy, co tu się stało? A jeszcze z ogłoszeń takich tutaj parafialnych, to ja bym chciał was zaprosić na tego TikToka mojego, żebyście obserwowali. Postaram się wrzuca- wrzucać coś innego niż do tej pory, bo to, co wrzucam teraz, mi sprawia dosyć taką jakąś fajną radość, nie wiem czemu. Ale uwaga, oj, dobra. E, nagrywam Naruto od początku jakby idąc mm, i wrzucam tam po prostu to, co słyszę po polsku w oryginalnym dubbingu japońskim. Super, prawda? Brzmi <laughs> ekstra! Ale to jest śmieszne i ja na przykład oglądam te filmy, to się śmieję. Może dlatego, że czasem mam I Q ziemniaka. Uwaga! O taki le... O, o Boże, o Boże! O Boże, Boże! Nie wiem, z czego się cieszę, ale strzeliłem przynajmniej gola pierwszego po dziewięciu czy tam ośmiu miesiącach od ostatniego nagrania. Chyba z dziewięć prawie miesięcy. Ja nie wiem, co tu się stało, bo jakoś łatwo odpuścił obrońca Barcelony, który to nawet był, który, nie wiem, który to był. Nieważne. Sprowadzimy jeden zero w finale Ligi Mistrzów z Barceloną. Polska górą i strzela Ishak. Także wbijcie na TikToka Gramy Górą, łatwo znajdziecie. Tam chyba z pięć tysięcy prawie obserwujących mam, bo tak fajnie też jakoś w miarę fajnie idzie. Yy, oglądajcie to Naruto, co tam wrzucam, może wam się spodoba. Nawet jak nie lubicie Naruto, to tam jest po prostu, to jest taki ukryty polski, no. Słychać polski w japońskim i brzmi to śmiesznie. I będę nagrywał też inne rzeczy, na pewno tam. To nie będzie tylko anime w postaci <laughs> Naruto. Ale póki co to jest taka wiodąca tam y, zupełnie skrajna, zupełnie inna kategoria niż y, piłka nożna na moim kanale. Ale, ale głupotki, tak? Jak zwykle głupotki, uwaga, nie ma bramki. No, Barcelona próbuje ładnie. Van der Hart broni.
No, Messi tutaj y, bardzo, bardzo nieładnie się zachował. Fajne są te włosy Messiego w tej grze. W ogóle tylko teraz nie widać, bo nie biegnie. O, biegnie. A, ale teraz coś nie skaczą. O, teraz może być widać. A, ale tutaj w sumie też nie widać. Ale krzyczy. Messi krzyczy. Messi krzyczy głośniej w tej Fifie niż w poprzedniej. Po to kupiłem P S pięć, żeby właśnie usłyszeć, jak Messi krzyczy głośniej. Uwaga, Lech Poznań w klasycznym ataku. Gramy górą. Uwaga. Aż mi oko zaczęło szczypać. Nie wiem czemu, co się dzieje. Patrzcie, jak łatwo. No nie są... O, tak nie wolno. W ogóle a propos, jest nowe, no, nowe otoczenie, tak? Znowu nowe mieszkanie. Przeprowadziłem się na początku stycznia z tamtego mieszkania, mieszkam niedaleko tamtego. <laughs> Zero szczegółów, tak wiem, nie powiem wam, gdzie mieszkam. Ale ja jestem we Wrocławiu ciągle na pewno i tutaj też pracuję, niestety. Ale nie wiem, o co chodzi z tymi wolnymi, więc robimy cokolwiek. Uwaga! O, ja zawsze robię cokolwiek. Ale dobrze mi się tu mieszka, gdzie mieszkam i powiem wam, że y, tutaj mam nawet lepsze warunki do nagrywania, tylko muszę to ogarnąć i nie wiem, czy słychać? Mam szynszylę tutaj w pokoju i właśnie, znaczy w salonie i właśnie piję sobie wodę. Ładnie Lech. Rzut karny będzie dla nas. Proszę bardzo, tutaj Dest dotknął rączką. Nie kłóć się! Dotknąłeś ręką. Ręką dotknąłeś i wam teraz fasolę bramę. Ale w ogóle... To nawet nie było ręki, no ale, ale FIFA uznała, że była. Okej. Uwaga. Uwaga. I teraz, i wiecie, jak ja strzelam te karne, zawsze trzymam jedną, jedną, dwoma palcami, no tak o. Bo mi się tak trzęsą ręce, że nie jestem w stanie jedną tego zrobić. Uwaga, strzelamy. Uwaga. Uwaga. BOOM! F- motherfucker! Czyli Lech Luzacko Luziksem prowadzi z Barceloną. Jakby spodziewaliśmy się tego, tak? Mm, bo przecież Lech Poznań jest na takim poziomie jak Barcelona, więc w finale Ligi Mistrzów polska drużyna prowadzi z Katalończykami już dwa do zera. Jeszcze gol do szatni. Boom! Nie istniejecie. Messi strzela. Eee. Nie dobra, ale powiem wam, nie wiem, jakoś dobrze, dobrze mi się gra na tym padzie. A ja zawsze tak mówię. Kto mnie ogląda, to ja zawsze mówię, że dobrze mi się gra, a w następnym filmiku rozwalam pada. Więc y, różnie bywa. Nie wiem, czy to wersja po prostu P S pięć, chociaż ona tam jakoś pewnie wybitnie się nie różni y, niż P S cztery. Natomiast y, ten pad jest lepszy, zdecydowanie lepszy. Uwaga! Ish, Ishak. Czy to będzie trzy zero? Oczywiście, że nie. Okej.
No i tutaj Lech po prostu pokazuje klasę, uwaga, o Jezus, o Boże, to się nie uda. To się o Jezu, to się naprawdę nie udało, uwaga, jeszcze, boom, oczywiście to też się nie udało, ale jeszcze raz spróbujemy, uwaga, boom, to... No, robimy tutaj tego Barcelonę, tylko te podania są takie z dupy, uwaga, no będzie, no nie, no nie, przecież zaraz mnie coś trafi, tak? A przy okazji, bo nie gadaliśmy od y, tego sierpniowego bodajże filmiku, gdzie nagrywałem ten teledysk do piosenki yy, pseudorapowej yy, te FIFA dziewięć trzy. Napiszcie, co o tym myślicie i czy chcecie więcej takich projektów ze, ze śpiewaniem, rapowaniem, yy, które po prostu yy, oczywiście yy, ja miałem w zamyśle, że to ma być śmieszne, a wyszło trochę zbyt poważnie. Chociaż wiadomo, nie do końca poważnie, bo ja nie umiem być do końca poważny. Ale były momenty takie na serio i pytanie, czy chcecie dalej takie głupotki. Oczywiście to będzie rzadko, bo ja nie mam na to czasu, a poza tym bez przesady. Co tu się dzieje? A, dobra. Eee, napiszcie, co o tym myślicie. Oczywiście ee, nabijajcie tam wyświetlenia, bo nie takie gówna się na YouTubie wybiły. <laughs> Tak ja wiem, bardzo niska samoocena, nie naśladujcie mnie. No ale dobra, podsumowując mecz, no widzicie, to jest spacerek, ja sobie tu mam czas, żeby pogadać i nie tracę bramek, bo zazwyczaj jak gadam, to tracę bramki. A tutaj gadałem i zdobyłem te bramki. Więc yy, mecz na plus, więc dzięki za ten mecz, yy, dziękuję, jeżeli jeszcze żyjesz, bo minęło dziewięć miesięcy, to dziękuję ci za ten <laughs> mecz. Gramy górą jak zwykle, o Jezus Maria, moment, bo teraz gadam i wow, nie, dobra, bo jak zwykle gadam i stracę bramkę. Yy, oczywiście żartuję, yy, chociaż w, w sumie każdy może w tym czasie umrzeć, no więc jakby... Eee, nie pamiętam, nie pamiętam, o czym chciałem powiedzieć, jak zwykle. Mój mózg ma za mało ramu. Totalny spokój. dwa zero w pierwszej połowie do szatni, gol na dwa zero i od tamtej pory kontrolujemy spotkanie. Eee, teraz Barcelona coś tam się stara zrobić. Ja nawet nie robię zmian. Bo one nie mają sensu. No zaraz będzie gwizdek sędziego, Messi tu jeszcze coś udaje. No to co? Co zrobisz? No co? No co zrobi? O, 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 wow! Wow! Koniec tego pięknego spotkania, które nie wniosło nic do waszego i mojego życia. Yy, I straciliście na mnie piętnaście minut około, czy tam dziesięć, nie wiem, zobaczymy po zmontowaniu. Gratulacje. Ale Lech wygrał, yy, pierwszy raz widzicie, że Lech wygrywa z Barceloną finał Ligi Mistrzów, także łapka w górę i subskrypcja i polećcie to mamie, tacie, wujkowi i psu kotu, bo yy, tylko u mnie są takie mecze, tylko ja spełniam marzenia, tylko ja jestem osobą z najmniejszymi zasięgami na YouTubie, która spełni wasze marzenia. Dziękuję wam za oglądanie dinozaura po yy, Tych wiecznych, niekończących się przerwach. A, jeszcze możecie zobaczyć, jak Lech sobie tutaj podnosi puchar, ale jakby Lech wygrał. Wow. Niesamowite. Moi drodzy, kończąc jeszcze powiem, że będą oczywiście kontynuowane, kontynuowane serie takie jak, o, mówisz co gram. Kariery na razie nie przewiduję, bo to niestety zajmuje dużo czasu i wymaga jakiejś tam regularności. Więc kariery zawodnika ani menadżera nie chcę na razie robić. Poza tym te filmy miały najmniejszą oglądalność na tym kanale. Co jest grane muszę kontynuować. Hubert, musimy nagrać co jest grane, bo to wisi, cały czas wisi. Jakieś randomowe serie ala vlogowe, oczywiście jak się skończy lockdown też będę nagrywał jakieś tam wycieczki lub jakieś tam ala teledyski. Tylko piszcie, czy się to podoba. Ehm, gole widzów muszę od, odświeżyć, bo tylko jeden odcinek do tej pory nagrałem, także wysyłajcie mi te gole, bo tam się uzbiera z tego, co wysłaliście po pierwszym odcinku, ale to są, wiecie, gole sprzed roku, <laughs> więc potrzebuję nowych goli. Waszych, z jakiejkolwiek fify, tylko wysyłajcie mi yy, najlepiej nagrania na YouTubie, bo ja sobie sam te pliki ściągnę. Nie chcę ściągać na dysk plików, bo wiecie. Także dziękuję wam bardzo, moi drodzy, że ciągle ze mną jesteście, bo wiecie, że ja was kocham. Tylko ja jestem bardzo słaby w informowaniu ludzi o, o stanie moim, więc jak się coś nagle dzieje, to ja nie, nie piszę, po prostu znikam, bo ja zakładam, że zaraz wrócę, a tak i tak cały czas sobie powtarzam, po czym mija trzysta lat i nie mam czasu. I dopiero teraz wróciłem. To i tak dobrze, że wróciłem teraz, a nie po dwóch latach. Tak się pocieszam. Ale i tak pewnie możecie mi zrobić lincz, oczywiście. Na, na pręgierzu we Wrocławiu kiedyś zrobicie mi lincz za to, że tak znikam na długo. To jeżeli kogoś ten kanał jeszcze interesuje, oczywiście. Piszcie w komentarzu mecz, który y, mam zagrać i ten komentarz, który będzie miał największą ilość łapek w górę, wybieram i taki mecz oczywiście zagram. Możecie spróbować dać mi klasę światową, bo w miarę sobie na alt... <coughs> na alt... na Ultimate Teamie radzę, ponieważ sobie troszeczkę tam czasem gram. Tylko dajcie mi lepszy zespół do grania, tak? Nie chcę polskich ani tam dwugwiazdkowych, jedno, dwu czy trzygwiazdkowych. Dajcie mi jakiś dobry mecz i zagramy jakieś fajne widowisko, gdzie będę mógł sobie pokrzyczeć. Koniec, bo już przedłużam. Dziękuję wam bardzo za oglądanie jeszcze raz i do zobaczenia. Na razie.